Panie, żeśmy się, kurczę, znowu spotkali tutaj, nie?
Elegancko.
Kolejny raz jesteśmy na poligonie w Baborowie, w sumie południowa Opolszczyzna i impreza to jest co? Piknik?
Piknik militarny i powiem szczerze, że my tu jesteśmy drugi raz i z roku na rok, przynajmniej dla nas ten drugi rok z rzędu, no bardzo, bardzo tutaj poziomo, po-, poziom organizacji idzie do góry.
Dokładnie, a ja się bardzo cieszę z tego względu, że tutaj z kolegą poznaliśmy się rok temu na tym pikniku.
Dokładnie tak.
I co to pokazuje? Pokazuje to to, że offroad, co ty cały czas powtarzasz, offroad łączy ludzi.
Łączy ludzi. Łączy ludzi.
Dokładnie tak, w sumie.
Jest spoiwem dla człowieka, jest takim sportem. Właściwie czy offroad można nazwać sportem?
Pasją?
Pasją może.
Pasją, no.
Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj jako ekipa Wrednego wywalczyć podium, bo są zawody. <clears throat> Oczywiście ja nie doczytałem do końca i wydawało mi się, że to są zawody na pieczątki, okazuje się, że nie. Ale i tak jesteśmy nastawieni na zwycięstwo. Na dobrą zabawę przede wszystkim, to jest najważniejsze. Ale no trzeba mieć trochę zadziora, nie? Mamy dzisiaj grubo, fajnie jesteśmy rozłożeni. Nasz samochód, w którym będziemy występować. Mamy tutaj bazę w postaci namiotu, w którym będziemy też spać. I Pajero jako wyprawóweczka również dzisiaj się sprawdzi do spania, bo jesteśmy podzieleni na dwie ekipy. Także przynajmniej do spania, bo będziemy bawić się do nocy razem. Zobaczymy, jak nam to się wszystko uda. Zostałem zaproszony już na tam pas startowy, żeby się pokazać, żeby się oznaczyć i przygotować do jazdy. Dzisiaj będę brał udział w zawodach z kuzynem Adamem. Adama już poznaliście z wcześniejszego rajdu na Baborowie. I zajęliśmy pierwsze miejsce, ale od spodu. Dzisiaj mamy zamiar obrócić tabelę i ekipa Wrednego będzie na czele. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tutaj z tej strony mamy pokaz samochodów militarnych, jak one sobie radzą. Przed chwilą e, jeździł czołg. Tak mi się wydaje, że to jest czołg, jakiś pojazd gąsienicowy z potężną lufą na górze. E, I byłem pod wrażeniem, że naprawdę potrafi się ruszać mega, mega sprawnie. Oczywiście nie to jak nasze wspaniałe terenówki, ale wciąż sprawnie. Są tutaj przeloty, przeloty helikopterami, możemy sobie zobaczyć, ile ciekawych rzeczy się tu w ogóle będzie działo. Mamy różne sklepy z jedzeniem, z ciuchami jakimiś militarnymi. Wszystko oczywiście gdzieś tam połączone i związane tematycznie z wojskiem. Za półtorej godzinki, już nawet mniej, za godzinkę zaczynamy rajd. Yy, zaraz zobaczymy sobie, jaka konkurencja na nas czeka. Samochodów ma być jedenaście. Ja już wstępnie widziałem, że kurczę, jest troszeczkę tych małych, lekkich aut, mocno zmotanych z klatkami. Jest tam VITARA, jest tam Samuraj i tych aut boję się najbardziej. Nie do końca cały czas wiem, na czym będzie polegać konkurencja, ale podejrzewam, że jest to jakiś, jakaś forma czasówki. No i tutaj my naszym wielkim, ciężkim patrolem, jeżeli nie rozegramy tego odpowiednio mądrze, czyli prawdopodobnie właśnie tak się stanie, że tego nie zrobimy, no mamy małe szanse z takimi lekkimi, szybkimi, zwin-, zwinnymi samochodami, które gdzieś będą się mieścić w tych wszystkich zakamarkach. Ale to nie znaczy, że się poddajemy, nie? Bo wtedy zwycięstwo będzie smakować jeszcze bardziej, jeszcze lepiej, jeżeli nam się to uda. Zobaczmy, o, widać, że nawet straż pożarna też chyba robi jakiś pokaz, albo po prostu leje im się woda. Widzę, że im jest straż graniczna i wojska, można sobie się zrekrutować. Na pewno też dzisiaj wieczorem jest przewidziany jakiś koncert, także ogólnie impreza jest dosyć dość gruba. Później wieczorem wszyscy offroadowcy, którzy się zadeklarowali, że będą chcieli tak zrobić, zostają w strefie noclegowej. No i będziemy się tam już bawić, oczywiście kulturalnie i nie do białego rana, bo trzeba mieć siłę na następny dzień. Może uda nam się złapać organizatora i zamienić z nim kilka słów na ten temat. Natomiast tutaj możecie teraz zobaczyć, jaka konkurencja na nas czeka. Jeszcze nie ma wszystkich. Na moje oko w tej chwili jest około sześciu, może siedmiu samochodów. Yy, Range Rover to bardzo ciekawy wybór. Długi patrol, no to wiadomo, patrol zawsze gdzieś tam się wciśnie. No i to jest jedno z, tego, z tych samochodów, których się obawiam. VITARA mocno zmotana, yy, na dużych Simexach. Jest X J, też widzę agresywna opona. Nie wspominając o mega lekkim Samuraju, który jest nawet zabudowany klatką. Więc tutaj chłopak, no, Na pewno nie będzie się bał wjeżdżać yy, gdzieś tam w okolice krzaków, blisko drzew i tak dalej, co nie znaczy, że my się tego boimy, ale jest mniejszy. Moja strategia: wyrobić takie kolejny, żeby się wieszali na brzuchu. Tylko nie powtarzajcie im na razie. Zobaczymy, może się uda. Będziemy szukać tego miejsca, będziemy starać się jechać na pierwszego, żeby im torować drogę, żeby mieli ciężko, żeby to oni się trudzili, a żebym ja wyznaczał trasę jako pierwszy. Co z tego wyjdzie? Za godzinę się okaże. Razem z kuzynem Adamem, jak wspomniałem, już jesteśmy przygotowani. Czekamy, aż pojawi się ktoś, kto powie nam: startujemy panowie i no i zabieramy się za walkę, bo z takim nastawieniem dzisiaj przyjechaliśmy.
No.
To jakoś wiedziemy, nie?
I jak po pierwszej rundzie?
Bardzo dobrze, po drugiej już.
Po drugiej już, po drugiej.
No, najlepszy czas, drugi najlepszy czas.
No ale najlepszy czas.
Jak na razie.
Jak na razie. Ale widziałem doskonale, doskonale się samochód sprawował.
O, to są najlepsze auta.
Jednak najlepszy auto.
Małe, zwrotne.
I daje radę.
Dokładnie. No i dziewięćdziesiąt dziewięć procent jeszcze kierowca, nie?
No, oczywiście, że tak.
No.
Wyrzuciło mnie z kolejny, kurde, i się tam zaciąłem w jednym miejscu, musiałem się wycofać.
Ale masz poprawiony czas.
Poprawiony?
Poprawiony i to dużo.
Byłoby dużo lepiej, gdybyśmy się tam nie zatrzymali na końcu, bo na tym to, co trzeba się tak złamać całkiem, przekręcić. No to on po prostu wyleciał i wyleciał mi w, w ten, w bok. Musiałem cofnąć i jeszcze raz, ale następny czas będzie lepszy.
Cieszymy się przede wszystkim z tego, żeśmy się mogli spotkać, bo tak jak żeśmy rozmawiali poza kamerą, to naprawdę jest to fajna sprawa, gdzie my spotykamy się tutaj wszyscy razem, przyjeżdżają ludzie z różnych zakątków, że tak powiem, nie tylko Śląska, Opolszczyzny, gdzieś tam, nie wiem, też ziemi cieszyńskiej. I to jest fajne, że my wszyscy, wszystko jedno nas ściąga, czyli pasja do, do offroad.
Dobro.
A jakie jeszcze atrakcje są na takim pikniku? Jak to w ogóle wygląda? Czy jest to...
Atrakcji jest moc. Słuchajcie, my tu jest, dzisiaj jest sobota, czyli w sumie my tu jesteśmy już od wczoraj, od piątku. Za nami, nie wiem, czy tam jest to widoczne, czy nie, ale za nami jest miasteczko offroadowe, pięknie namioty porozkładane, zostajemy tutaj wszyscy, bo ty też zostajesz, nie zostajemy tutaj do, do niedzieli. No i jakby atrakcji tutaj jest multum. Poza nami to jest kawaleria konna, jest, są tutaj czołgi, helikoptery dzisiaj latały, są samochody też opancerzone. W sumie mnóstwo atrakcji dla dzieci, bo tutaj też dzieciaki, my wszyscy jesteśmy z dziećmi, więc dzieciaki mają dmuchańce, nie dmuchańce, waty, nie waty, atrakcji jest naprawdę multum.
Tak, trzeba też dodać do tego, że tym helikopterem nawet można się przelecieć, czy przewieźć się tym samochodem militarnym.
Dokładnie. No.
Także impreza ogólnie ma wstęp wolny i tu zachęcamy dla was, żebyście przyjeżdżali, oglądali, brali udział w tym wszystkim, bo naprawdę jest co robić i jest to jakiś inny weekend zawsze do spędzenia.
Dokładnie, tym bardziej to jest bardzo ważne, że to tutaj jest wstęp wolny. To jest wstęp wolny, to jest bardzo fajnie, bo nie ma żadnych opłat, atrakcji jest naprawdę dużo. I mali, i duzi, wszyscy tutaj znajdą coś dla siebie.
Dobry czas po pierwszej rundzie?
No nie, nie najlepszy.
Nie najlepszy?
Postaram się go poprawić w tym teraz.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale widziałem, yy, jechaliście bardzo dobrze.
No zobaczymy. Tak, nie, nie było tragedii, ale najgorsze sądzę, że tam jest strasznie wąsko, a ja zaś jestem bardzo długi, nie?
Jechaliście... A mówiłeś, że on jest ciężki.
Strasznie. No ciężki bardzo.
A próba, lata.
<laughs> Musi.
Jak ty to robiłeś?
Niby trzy tony waży, ale...
No widziałem, że ma próba normalnie.
Bo latać umie, ale coś mi dwa razy...
Ale to chyba dzięki kierowcy.
Proszę?
Dzięki kierowcy przede wszystkim.
Oczywiście, tylko i wyłącznie. <laughs>
Specjalny guzik musisz mieć, który pozwala mu latać.
No.
Także zobaczymy, co będzie dalej.
Coś mi zaczął gasnąć. Oby jak najlepiej.
Oby jak najlepiej, powodzenia. Co, awaria zażegnana?
Co?
Awaria zażegnana?
Sprzęgło pociągnięte, jedziemy dalej.
To co się wydarzyło?
No sprzęgło nie, nie szło wrzucić biegu, także zrobione, pociągnięte, jedziemy dalej.
Ale zrobi... Jedziecie dalej, to nie macie już zaliczoną jakąś pierwszą
Jedziemy dalej. Nie, e, pierwszy przejazd zaliczony mamy teraz, trzecie, trzecie miejsce mamy teraz.
Trzecie podejście. Trzecie miejsce.
Zob- trzecie miejsce mamy na teraz.
To super.
Potem zoba- zobaczymy, co potem będzie.
Do powodzenia, tym bardziej.
Dzięki bardzo, hej.
W zasadzie.
Bardzo podobała mi się myśl, o której mówiłeś też, jak gadaliśmy poza kamerą, że takim clue tego wszystkiego jest to, że możemy się spotkać i spędzić ze sobą czas.
Dokładnie, dokładnie.
Nie? Że na przykład po tym upalaniu, czy tam tej rywalizacji, którą odbyliśmy, nie wracamy po prostu do domu, tylko tu zostajemy, integrujemy się, poznajemy i, yy, no, no i spędzamy ten czas wspólnie.
Tak, tak. Dokładnie. Yy, w sumie yy, śmigamy na różnych rajdach, mamy różne weekendowe wyjazdy, ty też często śmigasz gdzieś w terenie i tu mi się podoba to, że tu możemy zostać, że tu możemy zostać sobie na noc, możemy porozmawiać, możemy podyskutować i powiem wam szczerze naprawdę, że wszyscy jak tutaj dzisiaj jesteśmy, jak tak spotykaliśmy się, przybijaliśmy sobie piątki, to są ludzie, gdzie myśmy się wszyscy poznali w, w błocie.
Nie? Ten...
Powiem ci, Adam Małysz się powstydził.
Patrole nie gorają pole.
Namiot na dachu pomaga?
No, trochę tak, to jest żaluzja.
Czy to jest <laughs> żaluzja?
Tak.
Aha, żaluzja, żaluzja.
Jakby my zostali na noc, to się rozłożymy, żeby słońce tak mocno świeciło.
Aha, aha. Ale balans jest, żeby się nie przewrócić.
Dokładnie.
Także widziałem, dajecie sobie dobrze radę. Powodzenia panowie w kolejnych przejazdach. Czujesz jazdę teraz offroadową.
No.
No i co, co, co myślisz o tym?
Że się boję.
Boisz się, a dlaczego się boisz?
No.
Wygląda to strasznie?
No bo... No bardzo.
Mówisz, że jest, jest to niebezpieczne?
No jest.
Jest to niebezpieczne.
No jest.
No ja myślę, że bezpieczne.
Powiedziałaś. Ale to jest w ogóle gorsze niż Hyperion ani Zedra, bo tam mam bezpieczeństwo, że tam na pewno nie wypadnę, a tutaj w sensie też nie wypadnę, ale może się auto na przykład na bok przechylić.
No chyba się nie przewróci. No zobaczymy jak sobie...
<laughs> Albo wyciągarka wejdzie.
Zobaczymy jak sobie dasz radę.
Najbardziej ekstremalne przeżycie. Tak. No serio.
Uh! Nie ma miękkiej gry. No. <laughs> Patrzcie to w ogóle, <laughs> co mi tu wpadło.
Cieszę się niezmiernie, zawsze z takiej wewnętrznej jakby już poza tą satysfakcją, że udało nam się po raz kolejny to zorganizować, choć wiadomo, zawsze coś może nie wypalić, bo na to wpływa różne, różne czynniki na to wpływają, ale cieszę się niezmiernie zawsze na koniec, że wszyscy cali wrócili, że samochody też w miarę są ogarnięte, że ta rywalizacja była też, że tak powiem, spełniająca te oczekiwania tych startujących osób, no ale przede wszystkim, że jesteśmy, że po raz kolejny, po znowu dwunastu miesiącach, licząc tutaj ten piknik militarny, znowu się spo-, spotykamy. To jest coś naprawdę, co cieszy serca, nie tylko moje, ale myślę, że ty tak samo to czujesz, bo to jest rzecz bardzo fajna i, i jak najwięcej takich imprez, słuchajcie, żeby było jak najwięcej naszych spotkań.
Miałeś dwadzieścia dwie sekundy tutaj miałem.
Kurde. Ale słuchaj, to jeszcze nie wszystko stracone, jeszcze jedna jest, nie?
Jeszcze jedna, ale to już będzie po...
Dopompować i ten. Bo tu jest właśnie to... Cztery lata lina kupiona, po raz pierwszy użyta. Będzie.
Kurwa, nowencja, faktycznie.
Czekaj, wygrana tutaj dwa lata temu.
Tak? To teraz sprawdzi, sprawdzimy, jak się teraz ten, jak się sprawdzi.
Trzy.
Czyli ja cię holować do samego końca, ja?
Ja. Ja, ja się bardzo cieszę, bo ja tak zawsze gdzieś tam w tych naszych tych opisach, że błotko łączy, to faktycznie tak jest, błotko łączy.
Pa...
W sumie, no i co, jesteśmy już po tym drobnej rywalizacji.
Tak, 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 drobnej takiej.
Ty dzisiaj szalałeś tam, nie?
No ja lubię <laughs> szaleć.
Lubisz szaleć, dokładnie.
Nawet bez rali...
Słuchaj, po, pochwal się, pochwal się, co, co tutaj jest, nie?
Medal dostałem i uścisk dłoni burmistrza.
No. Tak, je, jeszcze z, z Niemiec był Tomas, Tomas jeszcze z Niemiec jeszcze był burmistrz, nie?
Także... O kur... Nawet mnie przytulił.
Słuchajcie, jest fajny teraz moment, bo jesteśmy już po takiej drobnej rywalizacji, zostały wręczone medale, zostały wręczone puchary, to też zobaczycie na pewno fajnie na filmiku.
Opowiem ci szczerze, że pucharów nie będzie. Dlaczego? Bo ja ogólnie uważam, że my nie pokazujemy miejsc.
A, o, okej.
Offroad jest zabawą, offroad ma być y, czymś przyjemnym, wiesz, nie tym, że ten wygrał, tamten wygrał i tak dalej.
Masz, tak. A ten nie wygrał. Masz rację, dokładnie.
Dlatego my generalnie nie robimy tego, nie pokazujemy nagród, nie pokazujemy miejsc.
W gronie zawodniczym zostały one rozdane, to możemy zagwarantować i tak, banan na ustach był, <laughs> ktoś nie wygrał, tak.
Otóż to, tak, były miejsca, ktoś wygrał, kto, ktoś nie wygrał, ale każdy się cieszył.
Dokładnie tak, super. Ja się bardzo cieszę, że po raz kolejny mogłem cię spotkać i że mogliśmy wspólnie Podziałem.
Ja również dziękuję bardzo za zaproszenie i że I że się teraz pobawimy jeszcze trochę i spędzimy razem czas.
Słuchajcie, teraz poza kamerami będzie to <laughs> najlepsze, <laughs> czyli zabawa, nie? Super. Wszystkiego dobrego.
Też moglibyście na tym skorzystać. Trzymajcie się.
Trzymajcie się zdrowo, hejka.